Dziś zapraszam Was na test chłodzenia A I O S M X Hayate. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Nie jest żadną tajemnicą, że S M X to marka własna x-komu. Nie mylcie z Silver Monkey. Te dwie marki cały czas występują równolegle. Ale tutaj poza samą zmianą nazwy, czy też wprowadzeniem nowej nazwy, tak powinienem powiedzieć, uległa też zmianie szata graficzna. Jak widać w tym przypadku jest to połączenie kolorów pomarańczowego i czarnego. Chłodzenie, jakie przyjechało do mnie na testy, to S M X Hayate trzysta sześćdziesiąt. Jak sama nazwa wskazuje, mamy tutaj chłodnicę z trzema wentylatorami sto dwudziesto milimetrowymi. Natomiast dostępne są również chłodzenia, te same chłodzenia z podświetleniem A R G B, aczkolwiek w tym przypadku też mamy podświetlenie, ale tylko i wyłącznie na blokopompie. W tym drugim chłodzeniu rzecz jasna podświetlane są również wentylatory. Ok, pozwólcie, że teraz pokrótce to chłodzenie Wam omówię, a później przejdziemy do konkretów, czyli do wyników testów. Zacznę może nietypowo, bo od opakowania, dokładnie jego wnętrza. Jak widać, chłodzenie do transportu zabezpieczone jest bardzo dobrze, bo całość wypełnia pianka. Także miły akcent, tym bardziej, że jest to chłodzenie stosunkowo niedrogie, bo kosztuje trzysta osiemdziesiąt złotych. Co do chłodnicy, ta wykonana jest z aluminium. Jak widać, preinstalowane są na niej od razu wentylatory trzy razy sto dwadzieścia milimetrów. S M X Safe'u, zakres obrotów od czterystu do dwa tysiące. Są to oczywiście śmigła P W M i posiadają łożyska hydrauliczne. Jak widać, wentylatory posiadają krótkie przewody, są od razu ze sobą połączone i na jednym końcu mamy końcówkę żeńską, na drugim męską. Także później za pomocą dołączonej w komplecie przejściówki podpinacie jeden przewód pod płytę główną, aby je zasilić. To oczywiście pomoże uniknąć jakiegoś zbędnego bałaganu w obudowie. Jeżeli chodzi o profil całego chłodzenia, bo to też jest dość istotne, czyli wentylatory plus chłodnica, jest to pięćdziesiąt dwa milimetry, można powiedzieć standard w przypadku większości chłodzeń A I O. Węże długie, bo czterysta dwadzieścia milimetrów, także montując to chłodzenie nawet na przodzie obudowy nie będzie problemu, żeby blokopompa sięgła do soketu procesora. Węże znajdują się w porządnych nylonowych oplotach i też, co moim zdaniem ważne, są bardzo elastyczne, co pomoże z pewnością podczas montażu. No i w komplecie mamy jeszcze trzy klipsy, które pomogą z ich organizacją. Blokopompa wykonana jest z bardzo przyzwoitej jakości tworzywa w kształcie walca. Na górze jest podświetlenie A R G B. Mamy tak zwane niekończące się lustro, jak i jeszcze taką obwódkę dookoła. Natomiast efekt tego podświetlenia uzależniony będzie od tego, co oferuje pod tym kątem Wasza płyta główna, jako iż podłączamy tylko i wyłącznie trzypinowe A R G B właśnie pod Mobasa. Podstawa blokopompy wykonana jest z miedzi sporych rozmiarów, no i jak widać zaaplikowana jest już na niej pasta termoprzewodząca. Ja akurat nie jestem fanem tego rozwiązania. Co do jej zasilania, jest to kostka czteropinowa P W M, także bez problemu można będzie regulować jej obroty. O tym też powiem troszeczkę więcej w dalszej części tego filmu, a dokładnie w podsumowaniu. Jej montaż też bardzo prosty, jedna osoba w obudowie spokojnie to ogarnie, ponieważ najpierw przekładamy przez płytę główną backplate, następnie wkręcamy do niego kołki dystansowe. Też warto dodać, że mam tutaj takie narzędzie, specjalny taki kluczyk dołączony w komplecie, żeby było to łatwiejsze do wykonania.
Następnie do kołków dystansowych przykręcamy płozy i do całości później blokopompę. Identycznie wręcz wygląda sytuacja w przypadku podstawek A M D, z tym, że tam używamy tego wbudowanego backplate'u na płytę główną. Co do kompatybilności tego A I O z podstawkami, w przypadku Intela wszystkie mainstreamowe od jedenaście pięćdziesiąt po osiemnaście pięćdziesiąt jeden i w przypadku A M D są to podstawki A M cztery i A M pięć. No i dodam jeszcze, że na chłodzenie producent udziela trzyletniej gwarancji. Tyle wydaje mi się z ważniejszych rzeczy. Gdybyście oczywiście mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Postaram się na nie odpowiedzieć. A teraz przechodzimy już do wyników testów, no i zobaczymy, jak sobie to chłodzenie poradziło. Dodam tylko, że cała metodyka testowa znajduje się w linku w opisie tego filmu, także warto się z nią zapoznać. Zaczynamy jak zwykle od testów przy znormalizowanym poziomie głośności. Jak widać, S M X Hayate radzi sobie bardzo dobrze, plasując się w pierwszej dziesiątce w moim zestawieniu. Zwróćcie też uwagę, że względem poprzednika wypada o prawie pięć stopni Celsjusza lepiej, a to już spory przyrost. Z pewnością wiele dało zastosowanie lepszych wentylatorów, które w poprzednich chłodzeniach nie grzeszyły ani wydajnością, ani kulturą pracy. W testach przy maksymalnej prędkości obrotowej sytuacja nie ulega znaczącej zmianie i cały czas S M X utrzymuje się w pierwszej dziesiątce. Przy czym zwróćcie uwagę, że jest ono stosunkowo ciche, także to, o czym mówiłem wcześniej, zmiana wentylatorów w tym przypadku na duży plus. Ok, czas na kilka słów podsumowania. Jak widzieliście, pod kątem wydajności chłodzenie no, radzi sobie dobrze, można nawet powiedzieć bardzo dobrze i względem takich bezpośrednich konkurentów, jakimi są choćby Navis F trzysta sześćdziesiąt czy też Arctic Freezer trzy, wypada od nich delikatnie lepiej. Zdaję sobie sprawę z tego, że w zestawieniu nie mam jeszcze Arctica z dopiskiem Pro. To się zmieni niedługo, bo sample do mnie dojechał, także testy będą. Wypada też to chłodzenie lepiej od wielu innych droższych trzysta sześćdziesiątek, a nawet niektórych czterysta dwadzieścia. No i warto też zaznaczyć, że względem poprzednika, który występował jeszcze pod nazwą Silver Monkey X, wypada o prawie pięć stopni Celsjusza lepiej, a to już sporo. Co do jakości wykonania nie mam zastrzeżeń, zwłaszcza w tej cenie. Tutaj nie ma się do czego doczepić. Długie, elastyczne węże w porządnych oplotach, do tego łatwy montaż blokopompy. Jedna osoba spokojnie w obudowie sobie z tym poradzi, dzięki temu, że najpierw montujemy wszystkie elementy montażowe, a dopiero do wszystkiego przykręcamy blokopompę. Szkoda, że nie mamy dorzuconej w komplecie tubki z pastą. Ja jednak wolę takie rozwiązanie. Zawsze możemy sobie tę pastę za jakiś czas powiedzmy zmienić, no ale co kto woli, na pewno jest to prostsze dla takiego typowego Kowalskiego, który no, nie czuje się zbyt mocny powiedzmy w aplikacji pasty termo. Wentylatory, jak pewnie zauważyliście, są praktycznie identyczne jak w przypadku chłodzeń Arctica, przynajmniej pod kątem designu, czyli mówię tutaj o P dwanaście i też da się w nich usłyszeć delikatny szum łożyska. Także warto o tym wspomnieć. Nie jest to jakieś uciążliwe, upierdliwe, ale mówię, trzeba tutaj o tym powiedzieć. Co do głośności pompy, no jest ona zdecydowanie słyszalna. Być może tragedii nie ma, ale nawet w zamkniętej obudowie będziecie w stanie ją usłyszeć. Ona się wkręca na dwa tysiące dziewięćset obrotów na minutę. I posłuchajcie teraz, jak to brzmiało.
Na szczęście obroty pompy można regulować i po obniżeniu ich na siedemdziesiąt procent, co daje około dwa i pół tysiąca obrotów na minutę, ta pompa jest już cicha. Być może nie niesłyszalna, ale jest cicha. No i co istotne, nie tracicie dużo na temperaturach, bo spadek wynosił około sześćdziesiąt stopnia Celsjusza, także niewiele. No i posłuchajcie, jak ta pompa na dwa i pół tysiąca obrotów brzmi. Także śmiem twierdzić, że w zamkniętej obudowie raczej tego nie usłyszycie, aczkolwiek no, trzeba pamiętać o tym, że każdy inaczej jednak te dźwięki odbiera. Moim zdaniem za trzysta osiemdziesiąt zeta jest to ciekawa propozycja. Linka do tego chłodzenia macie w opisie tego filmu, także tam Was odsyłam. Jak macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, cześć.